Cześć! Witajcie w kolejnej lekcji. Nowa część, nowe wyzwania. Tak więc dzisiaj zajmujemy się pauzami, ponieważ nie zatrzymujemy się i lecimy dalej. Zapraszam do ćwiczenia i oglądania. Tematem dzisiejszej lekcji są pauzy. Oczywiście powinniście już wiedzieć, co to są pauzy, więc pauza jest to po prostu przerwa w muzyce, więc jeżeli mamy coś do grania, jeżeli mamy pauzę, po prostu nie gramy, jest przerwa. Pam, pam, pam. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Przykładowo teraz miałem na przykład pauzy półnutowe, jeżeli byśmy liczyli. Ale pauzy, jeżeli tam nie pamiętacie, no to dzielimy na całonutowe, półnutowe, ćwierćnutowe i ósemkowe. To jak one wyglądają, powinno się gdzieś tam wyświetlać, ponieważ to dodam. Ale my przechodzimy sobie od razu do klawiatury i do ćwiczenia pierwszego, ponieważ tu sobie omówimy, w jaki sposób będziemy to grać. Kiedy mamy pauzę, no to najzwyczajniej w świecie po prostu podnosimy rękę. Nie możemy jej nigdzie odłożyć na przykład, bo możemy później nie zdążyć na klawiaturę, żeby zagrać coś dalej, tak? Więc jeżeli mamy przerwę, pauzę, przepraszam, jeżeli mamy pauzę, to po prostu podnosimy rękę i nie gramy, ale ręka zostaje cały czas w gotowości do grania. Także mimo że jest ona podniesiona, jest cały czas aktywna i gotowa do swojego grania, czyli, mm, czyli po prostu musimy non-stop uważać i być skupionym. Ok, przechodzimy sobie do ćwiczenia pierwszego. Na razie będziemy sobie, będziemy sobie liczyć, ale będziemy się też zatrzymywać, żeby sobie właśnie omawiać poszczególne takty, jeżeli coś się tam ciekawego w nich wydarzy. Więc na razie teoretycznie powiedzmy, przeliczamy sobie pusty takt i zaczynamy następnie całą nutą. Więc raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mieliśmy pauzę, więc zwróćcie uwagę na to, że trzymaliśmy całą nutę normalnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Później ćwierć nutki. Raz, dwa i trzy, cztery, ponieważ tu mamy już pauzę półnutową. Kolejny takt będą to ćwierć nuta i pauza ćwierćnutowa, ćwierć nuta i pauza ćwierćnutowa. Więc mamy raz, dwa do góry, trzy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie dwie półnuty. Raz, dwa, trzy, cztery. Ćwierć nuta, pauza, ćwierć nuta, pauza. Ćwierć nuta, pauza, ćwierć nuta, pauza. Ćwierć nuta, ćwierć nuta, ćwierć nuta, pauza. Ćwierć nuta, ćwierć nuta, ćwierć nuta, pauza.
Półnuta trzymana długo, półnuta trzymana długo i cała nuta ciach. Może się to wydawać Wam troszkę skomplikowane, ale spokojnie, zaraz zobaczycie, że wcale takie nie jest. Musicie tylko uważać, ponieważ tutaj, kiedy macie całą nutę w pierwszym takcie, może być tendencja, żeby w drugim takcie grać na przykład półnutami, powiedzmy, żeby trzymać, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, ale tutaj po prostu od razu mamy ćwierć nuty, więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Pauza półnutowa. Ok, więc teraz na spokojnie z liczeniem zagramy sobie całe to ćwiczenie w normalnym tempie. Powolutku oczywiście. Raz, dwa, trzy, cztery, C. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Zdjąć. Możecie też uważać tutaj, musicie też uważać na ostatnie takty, ponieważ też może być raz, dwa, trzy, cztery, żebyście nie zrobili właśnie takiego błędu. Trzymamy półnutę. Raz, dwa, trzy, cztery. Musi być cisza, ponieważ mamy pauzę półnutową. Raz, dwa, trzy, cztery, półnuta. Raz, dwa, trzy, cztery. Na końcu cała nuta. Tak więc mamy półnutkę, pauzę półnutową, półnutę, pauzę półnutową i całą nutę na koniec. Ok, nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. Mamy kolejne ćwiczenie. Jak widzicie, tutaj mamy troszkę więcej zamieszania. Jedynie co ym, pojawia nam się, nie, właściwie pojawia nam się tylko tutaj ym, ćwierćnutowa pauza, więc palce przygotowane, powinniśmy to już bez problemu zagrać, więc myślę, że się nie będziemy jakoś tutaj zatrzymywać. Zwróćcie uwagę, kiedy pauza jest na cztery, kiedy jest na raz, żeby nie zrobić gafy, że zaczniemy grać po prostu na raz, a się okaże, że tam jest najzwyczajniej w świecie pauza. Ok, od razu przechodzimy do grania, zatem ćwiczenie drugie, paluszki rozgrzane, ręce na klawiaturę i zaczynamy. Pierwszy takt pusty. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, Pauza. Cztery, raz, dwa, trzy, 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 cztery, koniec. Tak więc jeżeli coś tam Wam tutaj nie wyszło, na spokojnie przewincie sobie nawet filmik i spróbujcie zagrać jeszcze raz. My przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, więc jak widzimy, mamy teraz tutaj ósemki i później dalej w tych ostatnich, bliżej końca taktach pojawiają nam się pauzy ósemkowe, więc musimy uważać i do liczenia dodajemy sobie i. Dodajemy sobie i. Więc będziemy liczyć raz i dwa i trzy i cztery i. Więc ręka przygotowana. Pierwszy palec na C, resztę tutaj palców odpowiednio i zaczynamy. Raz i dwa i trzy i cztery i. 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 Zdjąć. Myślę, że to jest troszkę ciekawsze ćwiczenie. Jeżeli się, tak jak w poprzednio, pomyliliście, to po prostu możecie sobie śmiało cofnąć filmik. My przechodzimy sobie teraz do rączki lewej. Tak więc rączka lewa przygotowuje się do grania. I od razu ćwiczenie czwarte, pierwszy palec na dźwięku C. Ponownie jak mieliśmy w pierwszym ćwiczeniu, mamy pauzy półnutowe, mamy pauzy ćwierćnutowe, więc musimy na to uważać i liczymy sobie odpowiednio. Pierwszy takt pusty i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, C. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, zdjąć. Ponownie w ćwiczeniu pierwszym uważajcie, kiedy jest pauza ćwierćnutowa, kiedy jest półnutowa. Na samym końcu też mamy półnuty, żeby tego po prostu nie przyspieszyć i w drugim takcie również tutaj mamy ćwierćnuty, tak więc żeby się tutaj nie rozjechało nam rytmiczne, rytmicznie. Najlepiej oczywiście ćwiczyć to z metronomem, ale na razie póki jeszcze się uczycie, nie musicie od razu tego robić, ale oczywiście jest to wskazane. Zaczynamy ćwiczenie kolejne, więc mamy to ćwiczenie teraz piąte. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak jest. Ćwiczenie piąte. Przygotowane ręce, pierwszy palec na C, ale zaczynamy tutaj trzecim palcem od dźwięku A. Więc pierwszy takt pusty i zaczynamy grać. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Ok, mogę to zagrać jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 I koniec. Następne ćwiczenie to znowu mamy ósemeczki, więc lewa ręka przygotowana do liczenia, ponownie dodajemy sobie i. I nie przedłużam, przechodzimy od razu do grania. Raz i dwa i trzy i cztery i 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 raz i dwa i trzy i cztery i.
Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Tak więc jeżeli chodzi o ćwiczenia, to wiem, że, że zwłaszcza te dla lewej ręki nie brzmią za ciekawie, nie, nie brzmią za ładnie, ale na spokojnie ładne ćwiczenia jeszcze przed nami. Tak więc tutaj postarajcie się grać dobrze, poprawnie, żeby rzeczywiście pauza, kiedy jest ta pauza, żeby ona była odczuwalna, żeby nie przetrzymać tego dźwięku i dopiero później podnieść, co sprawia, że po prostu będzie zamazana ta przerwa, ponieważ rzeczywiście te pauzy są bardzo ważne w muzyce. Nie ma czegoś takiego, że jak przetrzymamy, to tam nic się nie stanie, bo czasami ta pauza jest po to, żeby zrobić miejsce na przykład dla drugiej ręki, więc naprawdę jest to ważne. Mamy pauzę, to po prostu nie gramy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tej lekcji, no to śmiało piszcie komentarz. Również możecie na naszej facebookowej grupie, do której serdecznie Was zapraszam. Przekroczyliśmy już tam liczbę dwustu osób, tak więc bardzo dziękuję. Bardzo się cieszę, że też cały czas się angażujecie tam w rozmowy. Jeżeli nawet ktoś tam zada pytanie, to odpowiadacie i również odpowiadacie mi, jeżeli coś tam zapytam. Więc dziękuję serdecznie tym osobom, które się angażują. I myślę, że to w tej lekcji na tyle. Jeżeli macie pytania, no to wiecie, gdzie pisać. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie te filmy. Jeżeli możecie, to podeślijcie po prostu serię dalej, ponieważ myślę, że komuś się jeszcze tam może przydać. To będzie na tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Hej!